Ojcze biskupie i bracia kapłani, rodzino i przyjaciele, siostry zakonne, parafianie z różnych parafii, siostry i bracia. Duch Święty posiał Słowo Boże, aby w nas rodziło się nowe życie, aby w nas trwało nasienie Boże. Liturgia Słowa z dzisiejszego dnia zaprasza nas do intymności. O tym chcę rozmyślać razem z wami, bo do intymności zaprasza nas Duch Święty. I nie ma piękniejszego wyrazu chrześcijańskiego życia, jak właśnie intymność. Dom, miejsce intymne. Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. Zaprosił ich do intymności. Zwykłe miejsca na ziemi stają się piękne i wyjątkowe, gdy człowiek przeżywa w nich intymność. Gdzie mieszkasz? W Żninie, w Krościenku, w Gnieźnie, w Rogowie, w Powidzu, w Bydgoszczy. Tam, gdzie na ziemi żyją piękni ludzie, życie jest piękne. Jest jak w domu.
Ze smutkiem, żalem patrzymy na trumnę, w której ukryło się doczesne ciało ojca Janusza Mnichowskiego. Ale właśnie dlatego chciałbym spróbować odsłonić jego duszę. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. I to, czym żył tutaj, trwa. To, co tutaj posiał, trwa. Najważniejsza intymność to intymność z Chrystusem. Wyrażał to przez mojego Jezusa połamanego. Wielu z nas słuchało rekolekcji, które właśnie prowadziły do tego Jezusa. On tak myślał, on tak przeżywał najgłębiej w sobie. Można spotkać Chrystusa pomiędzy nakrętkami i gwoździami, zardzewiałym złomem, starym ubraniem, obuwiem i książkami, połamanymi lalkami lub romantycznymi litografiami. Istotne jest, aby umieć Go szukać, ponieważ Chrystus chodzi i znajduje się pomiędzy tymi rzeczami, tej pogmatwanej, nieprawdopodobnej rupieciarni, jaką jest życie. Nagle zobaczyłem przed sobą Chrystusa bez krzyża, leżącego na stole z inkrustacjami. Podbił mnie od pierwszego momentu. Oczywiście nie był dokładnie tym, jakiego szukałem. Był to Chrystus cały połamany. To właśnie przykuło mnie do Niego. Nie wiem dlaczego.
Nie miał krzyża. Brakowało mu połowy nogi, całej jednej ręki aż do ramienia i chociaż zachował głowę, zostawała ona pozbawiona twarzy. Jednak w tym, co pozostało z owego pięknego ciała, od pierwszej chwili zdecydowałem się pozostać z nim. Z początkowych 3000 obniżono mi cenę do 800 pesetów. Przytuliłem do siebie Chrystusa z miłością i wyszedłem z Nim na ulicę. Tak nam się odsłania dusza ojca Janusza. Tak kochał, tak przeżywał. Intymność z Maryją. Gdzie mieszkasz, Matko? Gdzie chcesz mieć dom? To właśnie od Niego pierwszy raz słyszałem to, co chcę dzisiaj choćby krótko wszystkim zostawić. Był 15 stycznia 1933 roku. Miasteczko Banneux drzemało pogrążone w zimowym śnie. Ludzie siedzieli w domach, ruch panował niewielki, nie tylko z powodu mrozu. Powodem było też powszechne bezrobocie i głęboka recesja gospodarcza, która opanowała nie tylko Belgię, ale niemal całą Europę. W oknie jednego z domów można było dostrzec głowę 11-letniej dziewczynki. To Marieta Beko, czuwająca przy chorym niemowlęciu i wyglądająca powrotu o rok młodszego brata. Rodzice Mariety mieszkali wraz z siedmiorgiem dzieci w piętrowym, czteropokojowym domu. Marieta siedziała przy oknie wychodzącym na drogę i odchyliwszy prześcieradło, które pełniło rolę zasłony, przebiegała oczyma teren wzdłuż płotu, a potem dalej drogę wiodącą do miasta.
Nagle jej oczy dostrzegły jaśniejącą postać. Ktoś stał w warzywniku, tam gdzie ojciec hodował cebulę i kapustę. Dziewczynka przetarła zdumione oczy. Widziała niezwykle piękną kobietę, odzianą w jaśniejącą bielą suknię, przepasaną szarfą w niepowtarzalnym kolorze nieba. Uniesiony brzeg szaty odsłaniał stopę ozdobioną złotą różą. Postać w prawej ręce trzymała różaniec, jaśniejący tak, jakby wykonano go z diamentów. Skinęła głowę ku Mariecie i uśmiechnęła się zachęcająco. Marieta pyta, kim pani jest? Słyszy zdumiewającą odpowiedź, która dla wielu stanowi specjalny urok objawienia w Banneux. Jestem Matką Bożą ubogich. Maryja nazwała się tytułem, którego nie zna żadna litania. Właśnie taką Maryję kochał ojciec Janusz. Miał 3 latka, kiedy było to objawienie, a potem jakby rósł z tym objawieniem i chociaż Matka Boża, Królowa Polski, Jasna Góra, wiele, wiele sanktuariów, jego serce było w Banneux. Matka Boża ubogich, przy źródle, do którego zaprowadziła dziewczynkę, do Mariety powiedziała: zanurz ręce w wodzie, to źródło jest zarezerwowane dla mnie. Ojciec tam często pielgrzymował wśród setek tysięcy pielgrzymów. Kiedy nas przygotowywał w seminarium na spotkanie z Maryją, a był to rok akademicki 1977 na 78, mówił o Maryi tak osobiście, choć przywoływał świętego Ludwika Grignion de Montfort i Maksymiliana Kolbe, to jednak ta Maryja była bardzo, bardzo jego. Kiedy przybyła do seminarium 25 maja 1978 roku, on nas wszystkich oddał, a właściwie nauczył oddać się Maryi.
To była jego intymność, maryjność, intymność. I myślę, że gdy mam coś nazwać intymnością, to właśnie tę moją relację z matką, którą on mnie właśnie swoim sercem nauczył. I trzecia intymność. <clears throat> Intymność w Kościele. Gdzie mieszkasz, nauczycielu? Nazywaliśmy go ojcem, ale można powiedzieć, że różny był stopień tej naszej intymności, takiego naszego zaufania. Pamiętam, jak bałem się jednej rozmowy o czymś bardzo osobistym, co mogło wydawać się, że jestem dziwakiem albo że nie wiadomo, co tam się dzieje w tym sercu. Słuchał w milczeniu, długo, cierpliwie i odpowiedział: będziemy się temu przyglądać. Tak mu zaufałem, chociaż czasem były takie pokusy, że można zrobić inaczej, że można zrobić po swojemu. Każdy miał z nim taką relację, jak dało się to wybudować, ale ja odczuwałem, że ciągle podnosi poprzeczkę, że wystawia na próby, które były zawsze jakby na granicy buntu i na granicy łez. To nie było takie miłe, serdeczne ojcowanie. To było bardzo konkretne prowadzenie po drogach życia duchowego. Dzieci moje, oto ponownie w bólach was rodzę, aż Chrystus was się nie ukształtuje.
Rekolekcje przed diakonatem, które w zasadzie były na granicy jego posługi w seminarium, a już rozpoczynał posługę w Bydgoszczy. Już po wszystkich naukach zaprowadził nas na mały cmentarzyk w Pobiedziskach, na groby sióstr zakonnych, jakiegoś księdza. Było już ciemno. Powiedział: stój tak długo, aż zrozumiesz, że na twoim grobie ma pisać ksiądz. Tak nas zostawił. Ojcostwo wychowujące do ojcostwa, ojcostwo rodzące ojcostwo. Dzisiaj to kazanie jest dla mnie odwdzięczeniem tego, co mówił na moich prymicjach, na które zaprosił też uśmiechniętą Urszulę Leduchowską. O niej było kazanie. A potem na srebrnym jubileuszu. I to nas prowadzi do tej intymności, jaką jest śmierć. Gdzie mieszkasz, Ojcze Przedwieczny? W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. To dopowiedzenie do tego, co już słyszeliśmy w Ewangelii. Gdzie mieszkasz? Chcę, abyście byli tam, gdzie ja mieszkam. Gdy umierają piękni ludzie, sama śmierć może wydawać się piękną. Bałem się ostatniego spotkania z ojcem Januszem. Odliczane już były dni. Namaszczałem niepięknego, połamanego Chrystusa.
Ale wszystko wtedy przemawiało. Przemawiała intymność Eucharystii przy jego łóżku. Przemawiała intymna tajemnica Boga w człowieku, choć komunię podawałem mu z wielkim trudem. Przemawiała śmierć, która paschalnie rodziła nowe życie. Tak na niego patrzyłem, na połamanego Chrystusa. Tak, tego właśnie chcę, abyś widząc mnie połamanego, przypominał sobie zawsze o tylu braciach Twoich, którzy współżyją z Tobą, nieznani, dalecy, są tak jak ja złamani, zmiażdżeni, ubodzy, uciskani, chorzy, bez ramion, gdyż nie mają możliwości ani sposobu do pracy, bez nóg, ponieważ im zablokowano drogę życia i nie mogą postąpić kroku naprzód, bez twarzy, gdyż zabrano im honor, cześć, prestiż. Wszyscy o nich zapominają i odwracają się od nich plecami. Nie reperuj mnie. Zobaczymy, czy tak połamany i okaleczony będę Ci służył jako szyfr dla cierpienia innych. Ojcze Januszu, chciałbym dzisiaj wspomnieć naszą wyprawę w góry z Krościenka na Trzy Korony. Mówiłeś, że z trzech koron jest najpiękniejszy w Europie wschód słońca. Więc poszliśmy. A dziś znowu wspinam się z Tobą na trzy korony. Na cierniową koronę Jezusa, Jezusa połamanego. Na różaną koronę Maryi z Banneux i z Jasnej Góry. A trzecia korona? Trzecia korona to piąta tajemnica chwalebna. To Twoja korona, Ojcze. I tak mamy trzy korony. I wspinamy się wszyscy na szczyt Eucharystii, aby tam położyć Twoje ukoronowane życie.